Kim byli argonauci? Argonauci byli to uczestnicy wyprawy po złote runo. Oczywiście to jeden z mitów greckich. Przywódcą argonautów był Jazon, a wszystkich argonautów było 52. Płynęli oni na okręcie Argo, czyli szybki. Do członków załogi, czy też argonautów należeli najwspanialsi z ówczesnych bohaterów, herosów heleńskich. Wszyscy ci najsłynniejsi ówcześni bohaterowie wzięli w niej udział. Najsłynniejszym z nich był oczywiście Herakles, ale był tam również pieśniarz Orfeusz, pogromca Minotaura Tezeusz, skrzydlaci bracia Boreadzi i wielu, wielu innych, których imiona były wówczas bardzo sławne. Wykonując swoją misję, czyli zdobywając złote runo z Kolchidy, przeżyli wiele przygód, odwiedzając dużą część ówcześnie znanego świata, świata znanego ówcześnie Grekom. Wszystko zaczęło się od tego, że Jazon, który po 20 latach powrócił do rodzimej Tesalii, został wysłany przez króla tego państwa po złote runo. Ale jak do tego doszło? Kiedy Jazon był dzieckiem, jego ojciec był władcą Tesalii. Niestety został on strącony z tronu przez swojego brata, właśnie później króla Peliasa, ale chociaż ten chciał zabić Jazona, to ojcu Jazona udało się rozpuścić wieść, że jego syn zmarł, a w rzeczywistości Jazon trafił na wychowanie do Centaura i po 20 latach Jazon postanowił wrócić do swojej ojczyzny. Król Pelias, wuj Jazona, znał przepowiednię, że zostanie strącony z tronu przez młodzieńca, który wejdzie do miasta w jednym sandale. I właśnie w tym jednym sandale Jazon wszedł do miasta, więc Pelias, żeby pozbyć się zagrożenia, wysłał Jazona po złote runo, po coś, co było niemożliwe do zdobycia. Ale Jazon miał olbrzymie wsparcie, ponieważ miał wsparcie w osobie Hery, czyli bogini, która miała potężną władzę. W końcu była żoną Zeusa. To ona właśnie pomagała mu przez całe życie. Gdy rozpoczęły się przygotowania do wyprawy, Jazon rozpuścił wieść po całej Grecji, po całym świecie heleńskim, że chce zdobyć złote runo. Z całej Grecji zaczęli ściągać najwspanialsi bohaterowie, którzy postanowili pomóc młodzieńcowi w zdobyciu złotego runa. W ten sposób zebrali się wszyscy argonauci i wyruszyli na wykonanie misji, która miała być rzeczą niemożliwą do wykonania. Gdy się przygotowano i wyruszono w drogę, to jednak ta droga troszkę zajęła, ponieważ na początku dopłynęli do wyspy Lemnos, gdzie żyły tylko kobiety. Było tak dlatego, że kiedyś Afrodyta w ramach kary ukarała wszystkie tamtejsze kobiety bardzo nieprzyjemnym zapachem. A gdy nie mogący wytrzymać tego zapachu mężczyźni zaczęli sprowadzać sobie z Zaczęli sprowadzać sobie kobiety z innych wysp. Lemnijki wyeliminowały, delikatnie mówiąc, wszystkich mężczyzn na wyspie, ale od tego czasu ten zapach się ulotnił i argonauci przez 2 lata korzystali z gościny tych kobiet. Dopiero bardzo długie przekonywanie Heraklesa spowodowało, że wyruszyli dalej, ponieważ gdyby nie ten Herakles, najprawdopodobniej zostaliby tam na zawsze. Zanim jednak trafili do Kolchidy, stoczyli wiele wspaniałych bitew i wszędzie odznaczali się swoją odwagą i udowadniali, że są prawdziwymi herosami. Uwolnili m.in. króla Fineusa przed klątwą bogów, którzy zsyłali na niego harpie. Dzięki jego radzie udało im się przebyć skały Symplegady i po wielu heroicznych czynach w końcu dotarli do Kolchidy, gdzie władał król Ajestes. Jazon powiedział mu, po co przybyli. Oczywiście Ajestes obawiał się odmówić, ponieważ tak duża ilość bohaterów niestety stanowiła siłę nie do powstrzymania, ale postawił warunek. Jazon miał zaprzęc do pługa dwa spiżowe byki, które zionęły ogniem i trującymi oparami, oraz zaorać nimi pole, posiać tam smocze zęby, a później pokonać wojowników, którzy wyrosną z tych zębów. A na koniec oczywiście pokonać smoka, który strzeże złotego runa. Tutaj los ponownie uśmiechnął się do Jazona, ponieważ zakochała się w nim córka króla czarodziejka Medea, która podarowała swojemu ukochanemu magiczny balsam chroniący przed zagrożeniami byków. Ani ogień, ani trujące opary się go nie imały. Towarzysze następnie pomogli mu z wojownikami, którzy wyrośli z grzybów smoczych, a sam smok został uśpiony przez Medeę i dzięki temu Medea i Jazon mogli zabrać złote runo. Oczywiście Jazon z Medeą i z Argonautami od razu udali się na okręt i zaczęli płynąć w stronę domu. Ale tutaj Ajestes zaczął ich ścigać, uważając, że to złote runo jemu powinno się należeć. Wtedy Medea wyrzuciła do morza poćwiartowane szczątki swojego brata, którego też porwała, a Ajestes zaczął je zbierać i Argo mógł bezpiecznie odpłynąć. Niestety ten przerażający, straszliwy czyn Medei wzbudził olbrzymie przerażenie wśród Argonautów oraz wśród bogów. Bogów, którzy do tej pory sprzyjali Argonautom, Jazonowi, ale niestety po tak nikczemnym, straszliwym czynie Medei odwrócili się od Argonautów i wręcz zaczęli ich prześladować. Ale to właśnie dlatego ten powrót Argonautów trwał kilka lat. Musieli oni pokonywać te wszystkie niesprzyjające rzeczy, które zsyłali na nich bogowie. Musieli wywalczyć sobie, można powiedzieć, powrót do domu, do Tesalii. Oczywiście odznaczali się znowu wielkimi przymiotami, pokazywali, jak są odważni, silni i wspaniali. Ale w końcu dotarli do Tesalii, gdzie Jazon mógł pokazać swoje złote runo. I tutaj właśnie wszyscy argonauci skończyli swoją misję, mogli, można powiedzieć, rozejść się po całej Grecji i dalej dokonywać wspaniałych czynów, ale Jazon niestety nie miał tak łatwego życia, ponieważ z powodu tego, co zrobiła Medea, musiał on uciekać z Jolkos z Tesalii i udać się wraz z Medeą do Koryntu. Jednak w Koryncie Jazon zakochał się w córce króla Kreona Kreuzę i Medea znowu pokazała swoją przerażającą twarz, ponieważ zabiła ona Kreuzę i samego króla Koryntu Kreona. Niestety Jazon musiał uciec od Medei i zamieszkał w małym domku na pustyni. Pod koniec swojego życia udał się do Argo, na okręt Argo, gdzie całymi dniami spacerował po jego pokładzie, aż do dnia, kiedy upadający maszt zakończył jego życie. Losy innych argonautów były przeważnie szczęśliwsze niż to, co spotkało Jazona, czasem jednak bardzo trudne. I właśnie tym byli argonauci. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie. Ogólnie zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, żeby ten i inne materiały mogły obejrzeć się jak najbardziej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.